Dzień dobry, serdecznie witam. Mam dla Was ciekawą rzecz. Mam od widza 12 miesięcy faktury PGE z fotowoltaiki, zużycie prądu w domu na nowych zasadach, czyli wtedy, kiedy sprzedajemy energię i mamy płaconą energię elektryczną z faktury, ale resztę rzeczy musimy opłacić. Pełne 12 miesięcy od lipca 2022 do czerwca 2023. Pokażę Wam, jak to jest liczone i pokażę Wam też, jak to jest dziwnie liczone. Druga sprawa to jest moja faktura za 2023 rok, styczeń, czerwiec, na starych zasadach. Porównam Wam te faktury, pokażę Wam też, jakie są różnice i jak finansowo przede wszystkim, bo zużycie energii z panem Grzegorzem mamy w miarę podobne, produkcję też mamy w miarę podobną. Wszystkie dane wpisałem w Excel, ale zacznijmy od rachunku. To jest moja faktura. Ja co pół roku przedstawiam Wam moją fakturę za prąd, także macie pokazane, czy to się opłaca, jak wygląda kwestia moich faktur i opłacalności. 315 zł 90 groszy zapłaciłem za pierwsze półrocze 2023 roku, ponieważ więcej energii zużyłem niż pobrałem. Tutaj mamy informację, ile energii w poszczególnych miesiącach pobierałem, ile energii w poszczególnych miesiącach wysyłałem do sieci. Z tej energii, którą wysłałem do sieci, zostało mi zabrane 20%. Tu jest to rozliczenie. W sumie 2811 kWh zostało mi pobrane i po zabraniu 20% 2249 kWh, które ja pobrałem z sieci energetycznej, zostało skompensowane moją produkcją i 184 kWh pobrałem więcej niż mogłem skompensować i za te 184 kWh tylko za to muszę zapłacić. Tu jest pokazany rachunek, opłata za energię elektryczną w poszczególnych miesiącach, to co ten niedosyt produkcyjny, w sumie te wartości od 48 do 18 to jest 184 kWh, stawka, ta stara stawka 41 groszy za kilowatogodzinę za samą energię elektryczną, bez przesyłu. No i tu widzicie, że te kwoty nie są duże, od 24 zł do 9 zł. Potem mamy opłaty stałe comiesięczne wynikające z posiadania prądu elektrycznego, opłaty jakościowe też tylko za energię, którą muszę dokupić, dopłacić.
Opłaty OZE za całą energię, którą pobierałem z sieci energetycznej, ale to jest 0 zł, w związku z tym nie ma problemu. I opłata kogeneracyjna też za całą energię, ale to jest niecałe pół grosza za kilowatogodzinę i to też wyszło trochę około 15 zł. Opłata mocowa, no to już jest poważniejsza kwota, po 16 zł co miesiąc i abonament złotówka niecała co miesiąc. W sumie 256 zł, 300 plus podatek VAT 23%, w sumie 315 zł 90 groszy. Tyle mnie kosztowała energia i byłaby to kwota niedużo mniejsza, gdybym wyprodukował trochę więcej energii niż pobrałem, ponieważ opłaty stałe, a przede wszystkim opłaty mocowe, tą kwotę u mnie prawie zrobiły. Tyle, jeżeli chodzi o mnie. Dużo ciekawsza jest faktura od pana Grzegorza w netbillingu, też w PGE. Zaczniemy od faktury, która jest za drugie półrocze 2022. To jest o tyle istotne, że potem mamy pewną nawiązanie do tej faktury w kolejnej fakturze, dlatego chciałbym Wam szybciutko pokazać, ale potem już te wartości dokładnie omówię z Wami w Excelu, będzie łatwiej. Pobór i wprowadzenie, tu mamy te wartości dokładnie to samo, z tym, że ta faktura tym się różni od mojej, że nie ma tej kompensaty, nie ma sprowadzenia, sumowanego wprowadzenia, nie zabiera się 20% i wartości się z tym nie kompensuje, tylko normalnie tak jakby ten pan nie miał fotowoltaiki, musi płacić za cały swój pobór, a to, co wprowadził do sieci, jest od niego odkupowywane, odkupione, ale nie do końca. Zaraz pokażę Wam, dlaczego to nie jest do końca odkupione. Stawki, opłaty, to identycznie jak u mnie kwestie opłat energii i tak dalej, i tak dalej. W sumie 1206 zł za energię elektryczną do zapłacenia plus podatek VAT w tamtym roku 5%, 1266 zł. A tu mamy rozliczenie energii wprowadzonej do sieci. Poszczególne miesiące: lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad, grudzień. Tyle energii wprowadził pan Grzegorz do sieci. To widzieliśmy na górze w tabelce. W sumie 2158 kWh. Cena rynkowa, ta, którą co miesiąc ogłaszają, była bardzo fajna cena w sierpniu, ale potem ta cena zaczęła spadać. I w sumie energii, którą sprzedał pan Grzegorz do PGE, wyceniono na kwotę 1749 zł. Fajna kwota, ale Rozliczono, czyli na poczet tej faktury, tej górnej faktury, którą musi zapłacić tych 1266 zł, na ten poczet wzięto tylko 678 zł i 97 groszy. 1070 zł i 4 grosze przeszły na kolejne rozliczenie, czyli na tą fakturę za 2023 rok. 678 zł. Dlaczego? Cały lipiec i 147 zł sierpnia. Na rozliczenie kolejnych okresów przeszło 527 zł z sierpnia. Dlaczego taka kwota? Ponieważ ze sprzedaży energii możemy płacić tylko za kupioną energię. Kupiona energia na fakturze to są te pozycje, te 6 pozycji, gdzie mamy energia całodobowa. O, i to jest ta kwota od 42 zł do 193 zł. I tylko za to pan Grzegorz może mieć skompensowane. I to jest to rozliczenie. 721 zł 48 groszy to jest energia, którą on pobrał. Pobrano mu 678 zł i 97 groszy i musi dopłacić jeszcze do energii 42 zł 51 zł. Nie wiem, dlaczego nie skompensowano mu 100%, bo tak powinno być. Długo szukałem wyjaśnienia, nie udało mi się znaleźć i te 42 zł tak zostało. Musiał je dopłacić. Najciekawsza jest faktura za pierwsze półrocze 2023. Ta uzupełniająca, gdzie już mamy pewien depozyt finansowy. I na szybko mamy pobór, mamy wprowadzenie do sieci. Jak mówiłem, to będzie wszystko w Excelu pokazane Wam za sekundkę. Mamy energię całodobową, czyli tą energię, za którą musi zapłacić, ale za którą może zapłacić z depozytu z tamtego półrocza, jak i z tego półrocza. I te opłaty stałe, czyli mniej więcej te same opłaty, które ja musiałem ponosić. Stałe miesięczne za jakościową, OZE 0, kogeneracyjną, opłata mocowa i tak dalej, i tak dalej. W sumie z podatkiem VAT wychodzi 1416 zł 39 groszy. Pamiętacie, u mnie było 300 parę złotych, tu jest 1416 zł, ale od tej kwoty odejmiemy sobie kwotę ze sprzedaży energii. I wracam do tej tabelki. Styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec. To są rzeczy oczywiste. Tutaj przepisano nam sierpień i listopad. Wrzesień, październik został i grudzień pominięty.
Nie wiem dlaczego. Z sierpnia pobrano całą zaległą kwotę, 527 zł zostało wzięte. Z listopada pobrano, było 68 zł jeszcze w tamtym półroczu. Pobrano 59 zł i 38 groszy. 8 zł 68 groszy zostało przeznaczone na kolejny okres rozliczeniowy. Nie wiem dlaczego. Nie wiem dlaczego wrzesień, październik został pominięty w tym rozliczeniu. Dlaczego został grudzień pominięty. Ze stycznia nie pobrano nic z tej kwoty i została cała kwota przeznaczona na kolejny okres. To samo z lutego 105 zł 62 grosze przeznaczono na kolejny okres, ale z marca całą kwotę wzięto na zapłatę za energię elektryczną w tym półroczu pobraną. Z kwietnia tylko 17 zł 210 przeznaczono na potem, z maja 12 zł 282 zł przeznaczono na potem i z czerwca nic, całą kwotę przeznaczono na późniejsze rozliczenia. W sumie 802 zł 51 groszy pobrano panu Grzegorzowi z jego magazynu finansowego ze sprzedanej energii co miesiąc. Dziwne, prawda? Energia, którą zużył, pobrał z sieci, kosztowałaby go 802 zł 51 groszy, pobrano mu 802 zł 51 groszy, do zapłaty ma 0. Pamiętacie, że w tamtym półroczu została 42 zł zostało bodajże w tym miejscu. Tym razem pobrano mu całą kwotę, co jest logiczne, tylko nielogiczny jest ten podział, dlaczego z jednych miesięcy pobierano, z innych nie i co stało się z tymi pozostałymi miesiącami z tamtego roku. Nie zostało to rozliczone. I teraz zapraszam Was do Excela. Ja, pan Grzegorz, ja tu rozdzielę Was, mnie od pana Grzegorza, żeby było wiadomo, kto, gdzie kto jest. Zacznijmy od tamtego półrocza pana Grzegorza. Wypisałem 1.8.0, czyli to, co on pobrał energii i to, co wysłał do sieci energii w drugim półroczu 2022. Za jakie pieniądze? Zostało mu to rozliczone, czyli cała kwota za lipiec i trochę za sierpień, 678 zł, a tu jest ilość energii, którą on pobrał z sieci energetycznej, 721 zł. To pamiętacie, zostało mniej więcej rozliczone. 1070 zł zostało mu jeszcze w depozycie finansowym na kolejne okresy.
Drugie półrocze znowu rozpisałem, ile energii pobrał i ile energii wysłał pan Grzegorz, ile pieniędzy z tego tytułu mu się należy za energię, którą sprzedał do sieci, dla PGE, do sieci energetycznej. I tutaj w jaki sposób zostało to rozliczone, czyli całą marcową wypłatę wzięto mu na poczet zapłaty za energię, 17 zł z kwietnia, 12 z maja, plus całą tą kwotę 527 zł pobrano i z tego z listopada 59 zł. Te pozycje zginęły, w tym momencie ich nie ma w ogóle, nie wiadomo, co się stało. I w sumie pierwsze półrocze 2023 plus drugie półrocze 2022 daje 802 zł 51 groszy. 802 zł 51 groszy to jest koszt energii, którą pobrał pan Grzegorz. Bardzo dziwne, bardzo dziwne. Ale teraz porównajcie sobie moją fotowoltaikę, moją energetykę na starych zasadach z energetyką na nowych zasadach u pana Grzegorza. Możemy porównać tylko 2023 rok, pierwsze półrocze. To są zużycia energii przeze mnie w 1.8.0. Ja pobrałem 2433 kWh, pan Grzegorz pobrał 1578 kWh, czyli pobrał wyraźnie aż o 1000 kWh energii mniej niż ja. Ja wprowadziłem do sieci 2811 kWh, pan Grzegorz troszkę mniej ode mnie, 2541. Ja mam zapłacić 315 zł, pan Grzegorz 613. Także różnica jakby między mną a nim to jest 300 zł. I dużo, i mało. Pamiętajcie proszę, że 20% z tej kwoty u pana Grzegorza po roku czasu może być wypłacone z depozytu. I nie znam przykładu, jak to jest wypłacane, te 20%. W związku z tym nie mogę wam powiedzieć do końca, jak to będzie liczone, a nie chcę tutaj jakby wymyślać sposobu za PGE, tym bardziej, że sami widzicie, że sposób rozliczania nie jest do końca czytelny, ale będą to kwoty rzędu 200-300 zł. I po tej wypłacie z depozytu, tej nadwyżki 30%, 20%, no między moją opłatą 315 zł a pana Grzegorza zmniejszy się to już do mniej więcej różnicy 100 zł.
Z tym, że pamiętajcie, że ja zużyłem 2400 kWh, znaczy zużyłem, pobrałem z sieci energetycznej. Licznik wykazał, a on 1578. Także to jest ta różnica. Ja, mimo że zużyłem 2433 kWh, to i tak nie przekroczyłem progu 2000 kWh, ponieważ zostało mi skompensowane, pobrane z tej ilości energii na rzecz tej, po zabraniu 20%. Czyli możemy powiedzieć, że nowy system rozliczenia net-billing na tych zasadach aktualnych, czyli jeszcze nie godzinowych, tylko miesięcznych, nie jest taki zły. Mimo sporego zużycia energii, opłaty nie są wysokie, ponieważ tutaj też są spore opłaty stałe, które kompletnie nie zależą od ilości zużytej energii, a zależą tylko i wyłącznie od opłat stałych. Że wy wiecie, dlaczego właśnie pan Grzegorz utracił wrzesień, październik i grudzień. Może te pieniądze będą mu wypłacane właśnie. 265 plus 193 plus 15 zł. Oby, ale czemu tutaj pobrano tylko z marca, troszkę z kwietnia, troszkę z maja, a nic ze stycznia, lutego? Bardzo chętnie wysłucham waszych opinii. Życzę miłego dnia. Do usłyszenia.